A tu logo, logo tu, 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 tu.
Gdzie?
Tu, tu, tu.
Pokaż jeszcze raz, gdzie? Tu?
Gdzie?
Też idę.
Ja nie.
Ej, jestem.
Ale... Czy Duskblade na Fizzie?
Pulu, znaczy freskowy pulujesz tym Olafem, prawda?
Ja nie mogę, taki mecz.
Dobra, to ja ci spuluję.
Stajemy tu, wbiegną kiedyś. Ok.
<laughs>
Ja jak s- na drogę, jak sarna wybiegam, wiesz co chodzi?
Rozumiem, rozumiem.
Rozumiem.
Nie ma ich tu, dobrze.
D C K mają.
Chuj na mi.
Dlatego zombie warda stukuje, wiesz?
Tutaj są wszyscy.
Dobra.
Boom.
Tu są.
Tu są.
Tam są, chodźcie na reda, wycieczka kurwa, zapraszam panowie.
Idziemy.
Su.
Tylko.
Patrzę,
Dobra.
Ktoś na nie, na tym rzucać.
przy czarny jestem.
Ja też mam iść, czy nie?
Nie.
No chodź logo.
Wszyscy idziemy.
O, logo. No jak tam są, to...
To unlucky.
Idę po dzwony z bazy. Ule dzwony rozłożyło. Idę na...
Nie ma ich, fake news.
Nie ma ich.
Tu są.
Gdzie oni są? No w bazie są już.
Nie ma, wszyscy wyszli. Remake. Dobra.
Ja mam czas. No.
Ale to będzie cięż, ciężka linia.
Blue robią? Nie no, zajrzyj, czy robią blue. No,
No nie wiem, pięć osób nie ma. O, jest ta jedna.
no byli tam, robią ci, robią ci.
Nieudacznik jest.
Blue robią!
Blue robią.
Czy jednak się minęliśmy z nimi się jakoś.
Przejmijcie.
Fajnie, że freskowy info daje z gówna. My się słuchamy playera.
Z czego?
Z gówna. Idę mida. Dawaj.
No i git.
Jest.
Szkoda, że straciłem całe życie, ale...
Myślałem, że
Czemu nie wziąłem Cleansa teraz na Morgankę?
Bez flasha top.
Gragas mi w grąpa robi. Gruby.
<laughs> Ej, youtubery, o matko.
Ej, youtubery.
Dał jakiś.
Będę na...
Czego?
Będę... O, dobra, ja napiszę.
Nie no, wszystko nie kompromisuj się nawet.
Nie. Komituj się, kurwa.
No nie kompromisuj się.
Gdzie jest mój ten? Mój kurde...
No jak... Tak, kurwa.
Gruby na mida idzie.
Wygrałem dżunglę na streamu.
No jest,
Dzięki.
Fajnie no, przegrałeś mi bota.
dzięki.
Masz ciacho i to, graj! Zaraz ciastek.
Logo płacze jak zawsze.
Bez flasha jest Morgana.
Głosik się odpalił. Dzięki, Galax.
Logo już głosik inny. No ta.
No widzisz, masz drugi, patrzysz.
No go zawsze popłakać co musisz bez.
Zaraz ci tego. Postawię tutaj W, tyle.
Happy Mila, Happy Mila postaw.
Nie żyje. Żyje. O P jest, O P
Nieudacznik.
Nieudacznik za silny.
jest Irelia.
Nieudacznik cię robi?
No niestety, jest udacznikiem jednak.
Idę mida freskowy.
Chodź, zabijmy.
Mida, tak? Chodź, mida.
Ta.
Masz?
Dawaj go. Nie traf.
Pozdrowy.
Tak, kurwa!
Ale ładnie nas szli, brawo.
Kim, Galax.
Puszuj za... Nie ma, ma T P K, ma T P K.
Dobra.
Dobra.
Tu sfrizuję sobie w takim <laughs> razie.
No to se sfrizuję, mam to w dupie.
Podnieś tego jeszcze.
Nie chce mi się tego dalej dotykać nawet. <laughs> Muszę A D itemy robić, chłopaki, więc to nie będzie przyjemne.
Ja, ja mogę dotknąć.
Morgana nie ma flasha, no chodźcie ją zabić.
Dotknąć sobie. Nie ma.
Ona mi do mordy sflaszowała.
Idę, idę. Bez flasha jest. Morgana.
Chyba wiedzą, chyba wiedzą, chyba wiedzą.
Ale masz brodę, Galax, ile
Ile w zwisie gadać?
Idę w pasie.
centymetrów? <laughs> Ile w pasie? <laughs> Ale dodge Nasri, pokczamp. Jezu, jaki faker!
Jo! Ten!
Co jest z tym bardem?
Nosek.
Gostek na
O, ja
Ej,
bardzie.
flasha mi go zrobił.
gruby! Level dwa.
Dwójkę, dwójkę już bił, uwaga.
Dziesiątkę, dziesiątkę ma.
Predatora ma. Nie jesteście na tym bocie, czy nie ma?
Jesteśmy.
No właśnie nie ma tu.
Ja muszę targety zmieniać cały czas, to zabiję.
Dobra, go next w takim razie.
No, go next, go next, bo Nasri wchodzi za tę dwójkę w czwartej minucie.
<laughs>
Logo D C dostaje.
Go next, go next.
Luciana nie dobija, jak ma killa.
Fizzu, zrobiłem coś na micie?
Tak, jeśli walniesz się wszystkimi spelami swoimi, to tak.
To może być problem.
Dobrze, że idę orkiem grać po tej gierce.
Dobrze, ja z orkiem idę grać.
Tak. <laughs> Ej, bij, zdejmujemy. Miniony mi, miniony mi, miniony! To nie minion.
Cii. Cia! Muszę mieć E, żeby ją zabić.
Udacznik chyba robi.
No nie wiem, Galax. Ja nie zabiję jej.
Prio z mida?
Jakbym, jakbym miał Ignite'a, to to... Albo E.
Fizzu jest z mida czy nie ma?
Nie.
Powiem ci, ma dwieście H P, Fizzu.
No nie zabiję jej, Galax, tak. No czym ja cię ją zabić niby?
W Q Autos. Co?
Tak, W Q Autos dead jestem. I ona też jest dead, ale jeden za jeden zajebisty trade. I ma T P K jeszcze up.
No to, to było.
No i przegrywam linię by the way od razu.
Czemu przegrywasz linię?
Bo tepnie i ma wave'a.
No, tak, ma pod towerem wave'a. O, nie mogłeś wcale tego wcześniej zrobić, Fizzu, nie?
Nie mogłem, bo przychodzi gruby i mnie zabija.
Tylko by, tylko bym miał mniej H P i byś przeżył.
Nie przeżyłbym, no czego ty nie rozumiesz?
<laughs> Miał dwieście H P.
Ma dwieście coś H P, ja ledwo teraz ją zabiłem z y, Q W, a...
I E nie trafiłeś?
No dobra, dobra, ale chodzi o to, że nie miałem E właśnie.
I elekt...
I nie uciekłbym nigdy w życiu pod takim engage, jak tu bym stał wtedy, jak tu zestunowałeś, o tu ją zestunowałeś.
No. Ale ja...
Idę w tak.
Wbijam, nie mam E do ucieczki i nie żyję. I ona tepuje i ma wave'a, no to zajebisty trade, no super, może ty sobie weźmiesz klipy, co?
No. To...
No właśnie, nie, nie odzywaj się lepiej, dzięki.
Szkoda, że gruby trzy zero małpę jest. Siema. Gruby pięć zero zaraz będzie. Ja do końca.
S S z mida jest. No i jest tutaj Irelia, jak coś.
You spin me baby right now. No zabij dwóch.
Myślisz, że gruby tu jest?
No na górze jest gruby, co ty mówisz?
A.
Nie ma na górze grubego. No ja wszystko wyrobię.
Ty, ale lowki tam są.
Może...
Z poważnych ludzi, kurwa.
Do cipy taki gra.
Idę po Otona.
No ta.
Ty ją robisz na mię miękko faj. Ale boss, młody boss!
O, fuckowy!
Ale strollowałeś!
Oj, nie udało się.
Jaki troll? Czemu strollowałeś wszystko?
Better mid.
No to...
Ta, better meat, no.
Dojdziesz kiedyś Fizzu z tego mida?
Nie, nie zejdę.
Ja troszkę tam nie poniosłem emocji, ale nie ma co się przejmować literami.
Aj, pff.
Nie, no nie ma co, nie ma co.
Idę bota.
No tak sobie skoczę do niego dla beki.
Nie, dzięki.
Ma cztery zero tym grubym w ogóle.
No jest O P gruby.
Jest silny chłopak.
Chodźcie, opa. Dobra, koniec ganka. Chodź, daj.
Ja Markę zaraz mam mareczkę.
Chodź zabijemy, albo idę na bottom.
Daj.
Tu gruby będzie szedł jak coś.
Ja muszę miniona zesmajtować, żeby erkę. Shark. Ten jest dead już. Ten też. Nice, panowie.
Dzięki, ładny diving, ładna drużynowa akcja, ładna drużynowa akcja.
Gruby idzie, gruby.
Drużynowa akcja.
Gruby.
Grubego playera.
Ta, bez kitu.
Nie wiem, czy go zabijemy.
Mam
Średnio.
Nie no, ze Steve'em byśmy zabili.
O, nam Morgana napisał, że jesteśmy dobrzy. PogChamp.
Zajedź.
No, a przed chwilą jak przyszedł gruby i mnie w trzech zabili, to S napisał, no. Jezus, Boże, jakie to są, Boże, jakie to są łomy.
Ta.
<gasps>
Uuu. W dziurkę bardziej dostaniecie. Nagrywaj na YouTube jak przegrywasz.
Jakby nie to
Odpisz fanowi, no. Widzisz logo? Odpisz fanowi, no. No odpisz, odpisz.
Idę mi da Fizzu, arkuj.
Nie nagrywam tego i że czatu nie mam.
Dobra, nie marki na midzie.
Coś?
Nie wiem coś?
Chłopaki w szkole będą przejebane mieli.
Mm. Będą, będą, unsub. Widzisz, unsub jest teraz.
Jak ten stun nie trafił?
Ojej, oj.
Jesteś?
Idzie coś tutaj strasznego, na plecach coś macie strasznego.
Mamy, mamy. A ja skaczę.
Ty skoczył, shutdown za grubego, Wolf.
Chuj mu w łeb. <laughs> Proste, że tak. S? Nasri tam <laughs> chyba do lasu ten jeleń wyskoczył. O, tak.
Nie, myślałem, że grubego zabijam, ale D C poszło tam. Gruby.
E, nie miałem jak przejść niestety z stąd tutaj, ale ok.
<laughs> R K odpaliła, kur-
Mam Duskblade'a opaki, więc już Power Spike. Kolec mocy.
Gruby szkoła.
A mam Duskblade'a do Vampiric Sceptera w ogóle, także niezły tutaj przewaga jest. Nie wiem co kupić następne w sumie. Może Hydra? Nie, nie wiem co kupować. Jakiś lethality chyba, kolektora zrobię.
Na pomoc.
Gdzie jest mój support?
Dziuruj Galax, ojej.
Organizuję.
No Galax, no, no Irelia nam idzie, trzeba pomaścić lokiem, no. U nas na bocie zabić ich.
Golda zostaje.
Zabijemy ją? Myślisz?
No tu może Likola.
Mam nadzieję, że tu rekoluje. Ojej.
O, na midzie jest.
Chyba na midzie rekoluje. Dawaj ją stunuj.
Idę na mida, chodźcie.
No zabijemy ją easy.
Przepadkę robimy, kurwa, tak zwaną.
Nie, nie flashnęła, nie flashnęła.
Downiam.
Ajajaj. No i niewidzialny na E byłem. <laughs> O P!
<laughs> No. To jest
Niewidzialność na E, no to już jest przepiękne.
Idę bota.
Dosyć śmiertelny to niewidzialny jeszcze pojebany.
No ta, to.
Ale soon, najpierw zona zbiorę.
Flesza gruba świnia.
Ten! Fizz pod wszystko bije dużo. <laughs>
No bo broken jest.
Ja właśnie farming robię.
Ta, Fizz jest O P.
Czemu masz mniej creepów Fizzu od zwykłego?
S.
Napisz S mu.
Napiszę mu S.
Zaraz szóstka.
Ale go grałem jak nie wiem co, gość. To nie było takie, że wiesz.
Mm, dmuchał, mówisz?
Coś. No ta, nie dmuchał w kaszę.
No, robimy. Ja arkuję i potem i ty arkujesz. Myślisz, że zrobię?
A co Erku?
To bym sobie kupił. A, kupię sobie to. S S Midzik.
No już idzie Irelia z dupskiem, no.
No, a może kupię Sanguina w sumie?
W ogóle wiesz, że Irelia jest O P teraz?
Tak?
Nie wiem.
No ta, P S i Review.
No po co to Era?
To jest O P, chuj.
No ta.
<laughs> Co ty dżukujesz?
Na Fizza A D przegrywa.
<laughs>
No ale chłop.
Co ty Galax żukował?
<laughs> Nie.
Jak ten, jak przetniemy, to możemy zabić Nasri, wiesz?
Straszne to było.
Bo ja mam Erkę.
Miałem żyłkę?
No.
Idę, idę, dawaj kurwa tempo.
Można.
Ań pierdolę, nie trafiłem.
No i jest ucieczka, idę po Eclipse.
No i tak możemy jazdę.
No i zrobię Eclipse na mordzie zaraz.
Nie, nie, nie. Chodź tu fizuerkuj.
Coming.
Morgana tam będzie.
Pięknie. Nie ma flesza gruby.
Bez flasha ta Irelia.
Unluku trochę.
No luku. Ulumulu. A, spoko.
Była Fizu.
Idę też, idę.
Nawet spoko.
O kurde, ale kon...
Biegnę tam.
Zniknąłem se!
No panowie.
Dobra!
S, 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 S.
S, piszemy S.
Tankuję ich, tankuję ich, tankuję ich.
E.
S. <laughs>
Nie, bo zamknął umiera.
Tankuję.
Ja pierdzielę, to jest tak bez sensu w ogóle.
Idę tam.
S, S.
Zniknąłem S S.
Zniknąłem se, już mnie nie mogą bić, S. <laughs> Jestem ciekaw, czemu oni nie, po prostu nie szli na mnie, no bo...
N P K-ami są jebanymi.
To nie wiem. O!
Kurwionić.
<laughs>
No bo nie padł.
Ała.
Nasri! O Jezu, sarna. Stunuj Galax. Ajajaj. Nie wyszło. Ała! Gruby czterysta bije z tego. Czegoś.
Dawaj go. Uwaga.
Nie, nie ma, ja chcę do bazy wrócić, nie chcę się bić.
A towera nie chcesz?
Mm-mm.
Logowajcie się.
No jest nastakowany, nie umrze łatwo.
Okej, okej, rozumiem, rozumiem.
Odejdź, żebym golda zostało. O. Muszę kajtować, żeby golda dostać. <laughs>
Oni tu idą wszyscy, uciekaj, Galax.
Wiem, już uciekam.
No P jest lethality fizz jak coś.
Tak. O P jest.
<laughs> Znikam sobie w tej klatce, siedzi niewidzialny.
Znikam se i stoję w klatce i nie ma mnie tak naprawdę. I myślę, że już nie żyję mnie. Wiesz co chodzi.
Zajebiście się w creepach zbugowałem, się nie mogłem ruszyć.
A ja nie trafiłem tutaj.
Polecam e, mechanikę ghosting. Na Youmumu jest taka mechanika.
Jak na klaczów chwilkę.
Aj, nic na emereczki, to był mój błąd, niestety. No, niestety ograłem.
No, dawaj, zabijamy ją coś.
Fajnie, że ten bot zadał mi czterysta
Idę. Bota. Idę na mida.
w jednym trade'zie.
Morgana tam jest, no. Uważaj.
czterysta w jednym trade'zie, bot.
Smok jest darmowy, jak możemy zrobić.
No, ale sama.
I bez, jest bez tego, bez autoataków, bo autoatakami nie zabija. Jak coś. No i git, nie miałem autoataków.
Kill. On przyszedł, logo
Proszę.
Robimy smoczka?
podjebał. Nie.
Policzą mi tam potem merki w komentarzu, że a tutaj sześć ryb nietrafionych.
Eee...
Przepraszam, że nie trafiam ryb, no co. Ale mam ręce świecące fajnie. Jezu. Straszność na fizie.
Znikam se S.
<laughs> Znikam se.
Logo czemu nie ten, nie Duskblade, byś miał Erkę niewidzialną.
No i zniknąłbyś C S.
Działa to podczas channela?
Dawaj na save.
No nie wiedziałem.
Wydaje mi się, że jak znikniesz podczas Erki, to jesteś niewidzialny.
Dawaj, stypuj.
Nie ma.
Ale dalej mi się rączki ruszają, nie? Czemu?
Abym ich tu zajebał.
A mi się nie chce tego Heralda robić, nie wiem po chuj.
Co zrobił?
<laughs> Weź tak patrzę.
Idę, idę. Zabijasz wszystko wy?
No chciałbym, ale nie mam ludzi do pomocy. Rybcia?
Idę.
Decek?
Ludziom do pomocy jestem.
Nie, nie będę rybciował.
Dwóch jest na bocie, tam trzech tylko jest, no.
Oko, decek Fizuma.
Nie będę rybciował go, no.
No rybuj, Fizzu.
Zamknij łeb. Dzięki. Czekajcie na wave'a, frajerzy.
Mówię, pomocy. Gruby tu wbiegł.
Biegnę.
Mam flesza.
Dobra, rybuję ją.
Fizzu musi trafić. Tankuj, tankuj, tower, tower.
Łatwo.
Znikam se.
Fizzu agro z E ten B D
Tak?
T.
Bottom do was idziemy.
Pomoc, tu kill.
Idę, tu kill.
Tu kill? Gdzie kill?
Tam kill, tu kill.
Tu.
Ole do.
Tam kęcz.
Ja w tą kurwę lecę.
Pędzę, pędzę, pędzę.
Też.
Aj, ty jakie ty muki walisz.
No ta.
S pisz, S od razu na czacie nawet.
No jest na czacie, Essa. <laughs>
A, więcej no.
Gruby co ucieknie.
PogChamp.
Snajpie go frajera, grubasa.
Daję go z kuli.
Dostał.
Nie da się grubego zabić. Co tam znalazłeś pod wieżą coś? Robimy tego smoczka czy nie?
Nie.
Fizz pod jakiś build jest słaby?
Nie?
Bo tak zauważyłem, że pod wszystkie buildy jest broken. Nie no, wy w ogóle spoko ziomki.
Zabijamy.
Nie no, spoko, nie. Wiecie. No wiemy, wiemy, wiemy. Oj, oj, oj.
Ale Fizzu.
O kurcze!
<laughs>
Teskowe, ale... No oj, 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 dużo damage'a masz, nie spodziewałem się, wiesz o co chodzi.
Oj, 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 remis.
O! Gruby, aj, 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 aj. Niestety.
Chłopaki co tam barkowali leciutko.
Przyszło co do czego.
A, Wiking cofa na rok się wpierdolił.
Pff, myślał indyko niedzieli, tak jak tu mówią, nie? Dobrze, że Clasha przegraliście ci. No, tutaj, no ta. Plus jeden.
Ale że ktokolwiek sprawdzał, że przegraliśmy klaszę?
No. A, nie będę pisał. Nie będę toksyczny.
Mało ta R K leczy.
Freskowy dawaj, kurwa.
A nie jestem toksyczny.
Pyk, zakup cały. Nieudacznik Sebi, no i Rewi zaorał.
Fizzu? Bejtuję ich.
No ja to robię do tego. Kraba, wiesz?
Co robisz, Fizzu?
Kraba robię.
Kebaba?
Chodź, zabijemy.
Nice.
Ale zagranie fajne, no.
Ale zniknąłem se. Idę zabić Luciana, chodź.
Może freskowy spocony Olafem gra na top.
Idę się lecz ten Olaf, muszę zobaczyć.
Znikam se. Ale ryba nie trafiona. Proszę, nie uznajcie tej ryby za nietrafioną.
Ryba bez ryby?
Tutaj Fizzu portal.
<laughs>
No jest.
Chłopco zmontował fiorem.
Ajajaj.
Nie bijcie go, szkoda, kurwa, go bić.
No nie!
Było pomóc, inaczej bym umarł.
<laughs>
No ta.
No nie, daj ja. Albo ja mi to.
Ja potrzebuję ten.
Ja?
Wiesz co chodzi. Medjaya. Jesteś Fiora. <laughs> Nie ma chyba Fiory, nie ma. Myślicie, że nadaje się ten odcinek na YouTubkę?
A nagrywaj?
No?
To jest to, nie?
Ja nie wiem.
Teraz kozak jesteśmy? Bo przegrywałem, ale jakby wygrywali, to by było S, znaczy cały czas by leciał.
No to, to, S, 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 S.
Właśnie gdzieś, bo tam chłopaki pisali, że to
O kurwa, dobra, ma czternaście lat jak nic.
Mm, wrzuć na YouTube, że Olaf na topie działa. No ta, wrzucę freskowy na YouTube'a swojego.
Zobacz, co Morgana napisała.
Pisz na Twittera.
Mm. Pokrzą widzowie.
<laughs> Tak, gramy
Tak Sajo tak krzyczy, to nie da.
Ta.
sobie podłoga na free, zapraszam, z tym Lucjanem. A, erkuję, a nie zerkowałem.
Kurwa!
Fizzu?
Nie.
Erka, dawaj!
Nie spodziewałem się takiego
O kurde.
Oj, oj, rura!
czegoś. Rura!
U! Biegnij.
Jezu.
<laughs> Jak po drodze na mordę.
Irelia.
Trafisz jakimś toporem freskowy?
Nie, to bierze, jestem stakowana strasznie.
Rura.
No jak z takim psem w klatce się bawimy, no.
<laughs> Ajajaj. Spytaj się, czy jest freskowy, spytaj się. <laughs> Nie jest toksyczny freskowy. Nie wiem, czterdzieści sześć lethality, no nie spodziewasz się, że Fizz będzie cię one-shotował. <laughs>
czterdzieści.
Ja uciekam, się chcę jeszcze pobawić.
Teraz, że będzie one shot czterdzieści sześć. Myślicie, że będzie lol, jak będziemy mieli po trzydzieści?
No.
Tak.
To, to by... To było.
Już jest jak coś.
Gdzie tego smoka zrobił mnie wkurza, że on stoi, nikt go nie bierze.
Jest szansą zabrać dwudziesty piąty, trzydziesty.
Idę Barona solo zrobić. Idę Barona solo zrobić. Zrobię solo Barona, jak myślicie?
Myślę, że, myślę, że ten smok nam grę wygra, tak szczerze.
No.
Myślisz, że solo Baron zrobi grę? Pa.
Zrobię jeden v pięć, czy nie?
Pewniak.
Nie, za mało H P chyba muszę dobiegnąć.
Dobra, siedzi, ale nie, nie daję im jeszcze ten, bo nie chcę tak wygrać szybko.
Już prawie widziałem, że tam kończyłeś go.
Jestem, nie jestem.
No to już, już było to końcóweczka, ale no. Stwierdziłem, nie, nie chcę szybko wygrywać.
No to...
Tutaj hop, se przeskoczę.
Zagas bez...
O, ale tam place.
A, a.
Ja cię sunę.
Ci go gotowy.
Ja cię sunę. Go Penta, ty w G dwa grasz. Olaf. No.
Kurwa, on skautuje wszystko, czy o co chodzi?
Chłop już klasza, wszystko wie.
Napisz, że Jankos.
Weź spytaj się, czy to jest ten jakiś coach.
Letul może, wszystko wie.
Gonimy.
L S? L S? To L S? Dajcie asystę.
Napisz, że Jankos jesteś.
Dziena?
Jest.
Ale ryba, Jezu. Mutant na rybie. O, niewidzialny byłem przez chwilę jeszcze.
Na ramach też tak trochę. Jezu, jaki scouting, co jest? Chłop całe nasze życie poskautował.
No nie wiem. Właśnie nie wiem, o co chodzi.
A numer but... Czekaj, spytam się.
O,
A numer buta mój...
Freskowy?
Znasz?
Jesteś! Siema Freskowy, widzę, że jesteś.
Jestem, jestem.
No te tutaj drugie.
Nie wiem, chłop jakimś chyba jest fanatykiem naszym. Wszystko wie.
Nie ma ucieczki.
Ale riposta. A, a, riposta. To nie miała być riposta, no po prostu jestem ciekaw.
Dobra, zjem sobie wafle.
Zobaczmy damage dealt po gierce.
<laughs> Przecież klaszę przegraliście ci.
<laughs> Ej, spoko nawet duskblade fizz odcinek, bo działa. I damage dealt największy w gierce. No i co?
<laughs> Jak co grę Fizzu.
Łapeczka.